Głos? Nie, panie pośle, bo miał pan swój głos w debacie. Nie, nie, pan chce polemizować. Nie chce, nie, panie pośle, pan nie chce prostować, pan chce polemizować. Pan premier Donald Tusk chciał zabrać głos, tak? Nie? Wręcz przeciwnie? Czyli odniosłem mylne wrażenie. Przepraszam, przepraszam. Najwyższy już czas odejść w niesławie. Panie pośle, 30 sekund panu dam w drodze. Dlatego, że niech sprostuje.
Bardzo dziękuję, panie marszałku.
30 sekund.
Szanowni państwo, panie przewodniczący Napieralski, jest stenogram, jest nagranie, każdy może zobaczyć, kto odpowiadał jak na pytania.
Jak pan premier nie chce.
Pan prezes, dyrektor jeszcze Kuna powiedział, że 2 lata temu był za całkowitą wolnością w internecie, ale 2 lata temu mu się coś zmieniło. 2 lata temu. Zobaczcie, co wtedy się wydarzyło w Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, żeśmy już wyjaśnili sobie z panem premierem małe nieporozumienie tutaj. Nie, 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 nie. Ja też będę pamiętał, co się wydarzyło na początku bloku głosowań w tej Izbie. Będę to pamiętał. Lista posłów zapisanych do głosu została wyczerpana, podobnie jak nasza cierpliwość. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Sejm zgodnie z artykułem 31 ust. 1 w związku z artykułem 28a Regulaminu Sejmu powołuje prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej bezwzględną większością głosów. Kandydat jest obecny na galerii, więc na pewno w tej chwili emocjonująca dla niego chwila. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za powołaniem pana Przemysława Kuny na stanowisko prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 410 posłów, większość bezwzględna to 206, za 219, przeciw 191. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów powołał pana Przemysława Kunę na stanowisko prezesa Urzędu Komunikacji Elektronicznej. Gratulacje, panie prezesie.